Witam się serdecznie i dzisiaj, kochani, Was zapraszam na wspólne przygotowywanie zakwasu, tym razem na barszcz biały. Ja już taki zakwas sobie zrobiłam i myślę, że w najbliższym czasie po prostu pojawi się film, jak robię taki barszcz biały. A teraz sobie wspólnie zrobimy kolejny zakwas, który już będzie zakwasem przeznaczonym po prostu na święta wielkanocne, a ten, który Wam właśnie pokazywałam, to myślę, że po prostu zrobię barszcz biały na kanale i po prostu będziecie mieli. Czyli tradycyjnie potrzebujemy słoika. Zakwas na barszcz biały różni się tym od zakwasu, który już macie na kanale na żurek, że robimy go na mące pszennej. Niektórzy dają orkiszową mąkę pszenną, ja akurat mam taką zwykłą, więc będę robić na zwykłej. Niektórzy bazują tylko na po prostu, moi drodzy, czosnku i listkach laurowych. Czekajcie, przyniosę ciepłej wody. Dobrze, kochani, mam już wodę. Tu mamy, widzicie, wsypaną szklankę mąki. Tutaj mam niecałe pół litra ciepłej wody. Wlewamy sobie normalnie tutaj. Weźmiemy sobie teraz łyżkę. Sobie to pomieszamy, żeby nie było grudek. I teraz będę dodawać pozostałe rzeczy. Jeszcze troszeczkę wody doleję, bo to nie było całe pół litra, nie uciekajcie, chwilę, moment. Zakwas nie musi być taki gęsty na nasz barszczyk. I tutaj już widzicie, mam mąkę z wodą i sobie dodajemy tradycyjnie. Ja już sobie tutaj pokroiłam na drobnie jakieś 5 ząbków czosnku, 3 takie Średnie listki laurowe, kilka ziaren pieprzu i kilka ziaren ziela angielskiego. Sobie to wszystko tutaj wrzucam. I to właściwie już by było wszystko. A ja jeszcze sobie dodam troszeczkę kminku, bo chcę, żeby mój zakwas był aromatyczny, ale możecie bazować tylko po prostu na kilku ziarnach angielskich i po prostu czosnku. I jeszcze dodam tutaj sobie z pół łyżeczki majeranku. I sobie to wszystko wymieszam. I moi drodzy, powiem Wam, cała filozofia jest tutaj już zrobiona. Teraz nie pozostaje mi nic innego, jak poszukać jakiejś, wiecie, ściereczki i po prostu to sobie przykryć ściereczką. Jeszcze widzicie, nie jest dokładnie wymieszane, jeszcze mąka się trzyma na dole, więc jeszcze pomieszam. Trzeba dobrze do spodu. I taki zakwas będzie stał 5 do 7 dni. Że ja zrobiłam już kilka dni temu właśnie zakwas, na którym Wam zechcę pewnie ugotować jeszcze przed świętami wielkanocnymi barszczyk biały. Także, kochani, na pewno się jeszcze pojawi na kanale przed świętami. Powiem Wam, że ten żurek, który zrobiłam z zakwasu, normalnie powiem Wam, był rewelacja. Oczywiście macie go już na kanale. Kto nie widział, to zachęcam, żeby po prostu zobaczył. Mam nadzieję, że barszczyk równie dobrze będzie smakował. Jest coraz bliżej świąt wielkanocnych, więc myślę, że uda mi się już kupić chrzan i białą kiełbasę. I jak będziemy robić ten po prostu biały barszcz, to Wam pokażę mniej więcej, jak ja taki barszcz robię, bo każdy ma swoje sposoby. Także róbcie sobie zakwas. Jak mówiłam, ja dam zwykłą mąkę, niektórzy dają pszenną orkiszową. Moja mąka chyba 450 czy 500. Ale też zakwas wyszedł bardzo, bardzo dobry. W sumie mogę Wam jeszcze też pokazać, jak on wygląda. Tutaj już gotowy, zrobiony.
Powiem wam, smak ma taki fajny, kwaśny. O, wiecie, to za wiele też nie, tak aż nie widać. I tak sobie ściereczką przykrywam. Codziennie oczywiście taki zakwas świeżo zrobiony, co żeśmy razem zrobili, trzeba po prostu mieszać. Także ja wam zaraz dam na kanał, jak zrobić zakwas właśnie na barszcz. Tym się różni właśnie, że praktycznie składniki takie same, że chcecie dawać przyprawy tak jak ja, możecie od razu dawać, a jak nie, to tylko bazowo kilka ziaren ziela angielskiego, czosnek i po prostu woda i mąka pszenna. No a cóż, ja się w tym momencie żegnam. Na razie. Wyglądajcie filmu, jeżeli się wyrobię, mam nadzieję, jak ja robię barszcz biały.